29 kwiecień 2022, 77. rocznica. Bóg wszystko widzi. Zwolnieni z Dachau. Jednym z nich był Józef Kętniej, założyciel Schoenstattu. W Dachau od 13 marca 1942 roku jako numer 29392 Matka Boska trzykroć przedziwna go prowadziła. Dowiedział się nabożeństwie o Jakubie Rem, który 6 kwietnia w 1604 roku miał widzenie Matki Boskiej w Ingolstadt. Matki Boskiej trzykroć przedziwnej. Pomagała dalej. Do Dachau trafił. Matka Boska go chroniła. Założył tam instytuty szensztackie. 71 lat po jego przyjściu zaczął tańczyć swoją rolę obecny papież Franciszek. Zaczął tańczyć tutaj od tego kościoła w Hamburgu, świętego Józefa, gdzie był 12 października w 1986 roku i wtedy tańczył z rabinem Edgarem Glickiem, rabinem Hamburga. Można go zobaczyć ich, jak tańczą 8 maja 2017 roku. 8 maja 2019 roku pielgrzymowałam z Hamburga do Tulec, chcąc odwiedzić księdza Michała Woźnickiego, który dla mnie jest wysłannikiem 3920 polskich kapłanów, którzy zginęli za wierność Bogu, za mszę świętą trydencką. 8 maja przybyłam nie sama, również z męczennikami Dachau, z biskupem Neuhäuslerem w liście jego Świadkowie Prawdy, z księdzem Michałem Woźniakiem, błogosławionym, numer 28203 w Dachau, zamordowanym 16 maja w 1942 roku.
Nie zastałam księdza Michała, ale zastałam dziwnych kapłanów, salezjanów, dla mnie nienormalnych. Powiedziałam, że jestem od księdza z księdzem Michałem Woźniakiem, męczennikiem w Dachau, ale oni zapomnieli o zamordowanych salezjanach w różnych obozach koncentracyjnych. Dzisiaj są urodziny jednego z nich. 29 kwietnia w 1877 roku urodził się salezjanin Jan Świerc, proboszcz Karola. Został rytualnie zamordowany z innymi salezjanami w Oświęcimiu. 12 aresztowano 23 maja 1941 roku. Zawieziono do Montelupich, a z Montelupich 26 czerwca w 1941 roku przetransportowano razem z Żydami do Auschwitz. I tam zostali w potworny sposób zamordowani 27 czerwca w 1941 roku, w rocznicę objawienia się Matki Boskiej w Gietrzwałdzie. Jezu, ufam Tobie. Przed niedzielą Dobrego Pasterza prosimy Cię, Panie Boże, razem ze wszystkimi męczennikami, również z księdzem Józefem Kentenichem, numer 29392. Prosimy Cię o dobrych pasterzy i o mszę świętą trydencką w Tulcach, na Wronieckiej, w Hamburgu, gdzie dzisiaj modlimy się za księdza Michała, dla księdza Klausa Wodzaka, który znowu znajduje się w bardzo trudnej sytuacji zdrowotnej. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie. Jezu, ufam Tobie.